Najlepiej jak dziewczyna testuje naszą cierpliwość gdzieś na ulicy czy coś i mówi, że ja mam chłopaka. Wtedy ja odpowiadam, że ja też, to może pójdziemy na podwójną randkę. I potem rozmowa sama się toczy. To moja taka porada z perspektywy kobiety, teksty typu też mam chłopaka, możemy ich poznać, są po prostu żałosne, są głupie. I często kontrargument jest taki, że no ale się śmieje. No dobra, no laska się śmieje, ale czy idzie z tobą później na randkę? Bo ja zgadzam się, tekst mam chłopaka czasem jest taką po prostu zasłoną, że hej kolego, nie znam ciebie, nie wiem, czy jesteś spoko, więc wolę powiedzieć, że mam chłopaka, niż rozmawiać z mężczyzną, którego nie znam. I to jest swego rodzaju kałuża. Czyli to jest coś, przez co nie możecie się komunikować. I zamiast wchodzić w tą kałużę i rozmawiać o tym, że o, chłopak nie wagon, można odczepić, hehe, bo rzeczywiście kobieta się uśmiechnie, ale wciąż będziecie stać w tej kałuży. Jak jest kałuża, trzeba ją obejść. Czyli powiedzieć, ja se spoko rozumiem, po prostu tak na luzie chciałem pogadać. W ogóle skąd jesteś? Cześć Mateusz. I przedłużasz konwersację, kupujesz sobie czas. I wtedy obchodzisz umiejętnie kałużę. Akceptujesz ten opór, przez który nie możemy się poznać. On jest zaakceptowany, odkładamy go na półkę. I co fajnego się dzieje? Kobiety, które nie mają facetów, nie są zajęte, dają nam wtedy czas, możemy się zaprezentować. Dziewczyna myśli, a może ten gość jest jednak spoko? Może ta sytuacja nie jest tak creepy, jak mi się wydawało? I nagle co się okazuje? Kobieta nie miała chłopaka.